This love is ill,
Jaka dzisiaj temperaturka na hali?
No to samo, 12 stopni.
12 to optymistycznie trochę, wiesz?
and we're just so indifferent.
12, 11.
Okej.
We're drifting in
12 dzisiaj tak wychodzimy.
better. Wish I could rewind back to the start. Can we do
There's always the option of moving now a little bit. Here we go. 1, 2, go, guard.
better? You got me high, then drop me low. You got
Właśnie jesteśmy na treningu przedmeczowym. Przed nami jeszcze jedna sesja wideo. Bardzo chcemy wygrać to spotkanie, zrewanżować się zwłaszcza za porażkę w Stargardzie, gdzie popełniliśmy bardzo dużo błędów w końcówce, wiele strat, wiele zbiórek ofensywnych przeciwnika i to spowodowało, że przegraliśmy. Dlatego dzisiaj wyciągnęliśmy wnioski z tego meczu. Mam nadzieję, że dzisiaj odniesiemy zwycięstwo. Ważne zwycięstwo, myślę, że dla nas, także po ostatnich dwóch meczach przegranych. Chcemy zagrać lepiej, wybudować tą swoją motywację i do dalszych spotkań. Ciężkie spotkanie przed nami, jest to zespół, który preferuje bardzo szybką, bardzo szybką grę. Grają agresywnie, tak powiedziałem, na desce, dużo, dużo izolacji, gry 1 na 1. Tutaj o sile stanowią amerykańscy zawodnicy Chandler, Davis. Myślę, że tutaj pokażemy tą naszą zaciętość, tą naszą walkę, zwłaszcza na tablicach i będziemy atakowali odpowiednio sytuację na boisku. Także myślę, że zapowiada się ciekawe spotkanie. Mam nadzieję, że kibice przed odbiornikami wspomogą nas i zakończy dla nas dobrym zwycięstwem.
got that something I can seem to let go. You got me high, then drop me low. You got that something I can seem to let go. To let go.